Co my dzisiaj w ogóle robimy?
Ale ty jesteś niewychowany.
Ale może jest wychowankiem. No i chyba cringe'ometr poza skalę.
A, zrobiło się to, co zazwyczaj się
Tak, znowu.
<clears throat> Mroźno, a...
dzieje. Stanęło. Co to się, co to się stanęło? Piorun!
Pier... Nie będę mówił jak.
Nie, nie, nie będę mówił jak.
W każdym razie wracamy z wychowankami.
<laughs>
Quizem dawno u nas niewidzianym. Mam nadzieję, że uda nam się odświeżyć ten format. Jest sporo przykładów łatwych, sporo przykładów trudnych. Zobaczymy, jak końcowo ten wynik będzie u Was wyglądał. A my współpracujemy dzisiaj ponownie z K F C, tak więc jeżeli macie ochotę na chrupiące kurczaki, to zapraszamy tam do linku w opisie. No i klasycznie runda bonusowa gdzieś tak po środku materiału.
Za piętnaście punktów.
Tak, i więc wbijajcie tam na dół też nasze media społecznościowe i inne ciekawe
Dobra. Nie no, zobaczymy.
Ja ustaliłem, że będę miał dzisiaj wszystko dobrze.
linki. A my ruszamy z pierwszym przykładem i tutaj Varane, którego klubu jest wychowankiem?
Rura. Mam... Oj, oj, oj. Rafael Varane. Nie, chciałem powiedzieć, że mam przeczucie, że dzisiaj będzie naprawdę pod górkę. Nie wiem dlaczego.
Będzie ciężko, ale jeszcze tylko chciałbym podkreślić, że tak jak przy okazji poprzednich edycji tego quizu, bierzemy pod uwagę typowo karierę seniorską. Tak więc jeżeli tam ktoś, nie wiem, grał w jakiejś młodzieżówce mając pięć lat czy sześć lat, to nie bierzemy tego pod uwagę, no bo to no, mało konkretne.
Tak.
Dobra, to co? Macie już coś?
Tak.
Kurde, nie pamiętam.
Lens?
Też dałem Lens.
A jest to Lens, tak więc niezły Lens.
Lens, yeah. Na początek nieźle, ale trafiło na piłkarza, który jest bardzo ikoniczny, więc było prościej po prostu z tego tytułu.
Możecie się ląsować. To ciekawe, jak w rundzie drugiej sobie poradzicie. Tutaj Vlasic.
No.
Ojej.
Nikola Vlasic.
Nie mam zielonego pojęcia.
To jest dobre pytanie. Ehe.
No można strzelać, tam mniej więcej ograniczona jest ta pula klubów.
Sytuacja jest dialternatywna. Tak mi się wydaje, ale jeszcze w sumie może być, kurde. A może nie, może tri. Może tri.
Sprawdzimy.
Chodziła mi po głowie lokomotywa i nie wiem, czy to nie... Albo z kimś innym pomyliłem lokomotywę. Może Brozo ma lokomotywę w profilu? Tylko że chyba w wypożyczeniu.
A jest to Hajduk Split.
Dinamo dałem. Hajduk, kurde, <laughs> to jest nieprawdopodobne.
No, myślałem nad Splitem.
A dlaczego mi się ten Vlasic tak skojarzył z Dynamem?
Nieprawdopodobne.
Tak silnie z Dynamem Zagrzeb mi się skojarzył.
Runda trzecia. Pickford.
Ajajaj.
A nie, to jest akurat łatwe.
Jordania.
To jest akurat łatwe.
To jak mówiłem, jest trochę tych ciężkich, to jest trochę tych łatwych. Zobaczymy. Przy okazji Pickforda powinno być w miarę prosto.
Jestem przekonany, że Krzywy zapomniał, co było przed Sunderlandem, bo zagrał tam kilka meczów seniorskich i na pewno dał Sunderland. Daj Sunderland? Nie, no jest to Sunderland.
Nie.
<laughs>
Jest to Sunderland. Jak najbardziej. Tutaj po punkcie.
Może jeszcze kogoś złapałem przed, yy, no, odbiornikiem, który zmienił na ostatnią chwilę z Sunderlandu na coś innego.
Czyli po dwa.
Eee, nie ma co ufać Adamowi, trzeba się kierować własną intuicją.
Grajcie razem z nami, nie wiem, czy mówiliście to.
Runda czwarta. Haller.
No. To to Haller to ten generał chyba polskich wojsk.
No, Haller, no.
<laughs>
Ale
Jest ulica Hallera w Cieszynie, to dlatego. <laughs>
jest. Haller.
Um, dobra, słuchajcie. Mm.
No to będzie ciężkie, to będzie ciężkie.
Seba Alea.
Dobra, u mnie strzał idzie.
Na pewno nie Eintracht. A od Eintrachtu chyba z Krzywym y, mamy takie potężne skojarzenia.
No tak, wcześniej nie mam pojęcia, co było.
Próbuję sobie przypomnieć, bo ja na pewno kilkanaście razy wchodziłem na profil Hallera na T M-ie, na Transfermarkcie.
Można wykoncypować sobie na podstawie właśnie narodowości plus minus, gdzie mógł grać.
Nie ma takiego słowa koncypować.
Nie ma.
<laughs> Kurczę, no można, tylko że wiesz, no, tych opcji mimo wszystko jest multum. Dlatego ja spróbuję też strzelić. Mm, to na pewno nie, tak metodą eliminacji odsiewam te, które wiem, że nie mogą być.
Zobaczymy, czy ci się uda. Krzywy napisał, presja, czekamy.
Nie, trudne. Trudne, nie wiem, dam...
Dasz.
Co ty mi dasz?
Albo nie.
Niczego nie żałuj.
Nie, to nie jest to. Dałem Toulouse, ale to nie
Kawałek dnia,
A ty?
jest Toulouse.
krótki podatek. Ja dałem mi C, nie wiem.
A jest to
O, ser!
O ser!
O, ser!
Oser.
O, ser, faktycznie, o ser.
Uuu.
A po, po fakcie, jak już zobaczysz ten zespół, to wiadomo, że prościej jest to skojarzyć, ale
Runda piąta.
tak to w ciemno.
Jóźwiak.
A? Tutaj...
Tutaj w przypadku tych polskich piłkarzy zawsze jest później ogromna, bardzo taka gorąca debata w sekcji komentarzy w związku właśnie z tymi małymi klubami.
Tak. Albo w związku z tym, że my jesteśmy strasznie lipni, jeżeli chodzi o Ekstraklasę.
A to swoją drogą.
Bo ja się interesowałem Ekstraklasą, ale jakieś dwanaście trzynaście lat temu. Tak na poważnie, w sensie, że oglądałem Ligę Plus, że siedziałem w tym mocno.
No, ja też dość mocno oglądałem, ale to tak w liceum właśnie.
Sprawdźmy.
Ja mam Lech, no co, no coś...
Krzywy ma. Jest to Lech, jak
Lech.
Okej.
najbardziej. Więc tutaj prawidłowa odpowiedź po jednej i po drugiej stronie, czyli mamy remis nadal trzy trzy.
Dobra.
trzy do trzech.
Mhm.
Dla większości z naszych widzów przykład pewnie łatwy, chyba że ktoś kombinował.
I runda szósta. Van Persie. Specjalnie dla Adama tutaj przykład taki dobrałem.
O, Robin.
Ko- kontrowersyjne.
Nie, no Van Persie.
Przepraszam wszystkich, których zabolało. Jest to Feyenoord.
Feyenoord.
Bardzo dobrze.
Feyenoord.
Po jednej i po drugiej stronie ląduje punkt.
Idziemy łeb w łeb.
I runda siódma. I tutaj Nani.
Nie. Nani? Nani?
O co chodzi?
Wakarimashita. Właściwie wakandare yo. Nani? Ty nadal nie wiesz, o co chodzi?
Jak wiecie, o co chodzi, to napiszcie.
Nie.
A ty wiesz?
Nie.
Jezus. Nie, no, oni są strasznie niememiczni. I ja podobno jestem boomerem.
Jesteś, jesteś.
Sprawdźmy. Adam ma nic.
Um...
Zero punktów.
Sporting Club Portugal.
A jest to, Adam mi tutaj zasłonił teraz głowę, ten Sporting, tak.
No, więc punkty wpadają.
Jak najbardziej. Znowu, kurczę, za łatwo, za łatwo. pięć na siedem.
Moje przeczucie na razie zawodzi mnie.
I runda bonusowa. A w rundzie bonusowej czyja to nóżka?
No dobra. dwudziestego dziewiątego maja dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Kto ma taki tattoo?
Hmm, ktoś sobie zrobił na szybko. Czyja to noga? Oj.
No.
Dream, believe, achieve.
Kurczę, powiem wam szczerze, że co do drużyny...
To nie jest Grealish jak coś.
Nie no, co do drużyny jesteśmy pewni raczej.
Nie no, musi to być jedna drużyna, czyli drużyna Chelsea, która wygrała Ligę Mistrzów.
Tak.
Pytanie, który zawodnik z Chelsea? A ty jeszcze nie powiedziałeś za ile punktów.
Normalnie za jeden.
Za, za jeden, dobra, okej.
Tak.
Um,
Albo nie, zróbmy za dwa, tak żeby tutaj podkręcić trochę rywalizację, bo będzie przewaga punktowa, jak odpowiedziecie dobrze.
No dobra, niech będzie za dwa.
to mi nie pasuje. To mi też nie pasuje.
Dobra, ja bym tak.
No, Krzywy napisał, Adam.
Chwila. To też odpada, to też odpada. Dobra, spróbuję tak. Ale jakoś nie pasuje mi ten piłkarz do takiego konceptu e, tatuaża.
Tatuażyk.
No dobra, spróbuję.
Brzydki ten tatuaż.
No właśnie o to chodzi. Dobra, dałem Reece'a Jamesa. Kogo masz?
Dałem Ziyecha.
A jest to Reece
Myślałem nad Ziyechem.
A no
James.
Jest!
nie!
<laughs> Ale nie pasował mi właśnie jakby wizerunkowo i też pod kątem takiej
pięć do siedmiu. siedem do pięciu. Adam.
takiego poczucia estetyki.
Wychodzisz na prowadzenie, ale spokojnie, jeszcze sporo rund przed nami, tak więc macie jeszcze szansę tutaj się zrównać.
Sieben.
Runda ósma.
Fünf.
Dla ciebie, Krzywy.
Alan. Alan.
Alanik.
Alan Shearer.
Shiro.
Eee... Nie wiem, co było przed, więc zapiszę to.
Co było najpierw? Jajko czy kura?
Kura.
Ty wiesz?
Mm, tak, wydaje mi się, że tak. Chyba że coś mnie zamgliło teraz i z kimś pomyli. Nie, chyba nie. Na, przed Newcastle, Blackburn, a przed Black... A jeszcze wcześniej na początku było Southampton.
No jeden Blackburn, nie
Święci.
A jest to
wiedziałem, co było wcześniej.
Southampton.
Southampton. Więc Adam tutaj odjeżdża na trzy punkty od Krzywego.
Aj, Adam odjeżdża.
I runda dziewiąta, a w niej Joaquin Correa przed wami.
Okej.
Mm.
I mogę wam powiedzieć, że nie jest to klub koreański, jak coś.
Tak, i nie jest to, to na pewno Lazio, nie jest to Inter, to też wiemy.
No.
Ja już ci zapisałem, ale to jest strzał kompletny.
Tutaj też chyba sytuacja alternatywna.
Nie, no jest to ciężkie. Myślę, że nie odgadniecie tego klubu.
Ale czekaj, może, może nie, może, może strzelimy w coś innego, na przykład w...
To nie.
Nie jest to taki topowy klub. Nie wiem, czy nie daliście tego samego z, z Krzywym. Adam dał Independiente, a ty?
Nie, ten River Plate.
River Plate. A jest to Estudiantes.
Nie, co nie, to strzał w ogóle nie wiem dlaczego tak zrobiłem. Estudiantes, La Plata, tak.
Mm.
Estudiantes, kurczę. Kiedyś mi mignęło, kiedyś mi mignęło.
Nie, nie miałem pojęcia.
Runda dziesiąta. Locatelli.
No, to akurat jest przyjemny przykład.
I tutaj właśnie jest taki przykład na pograniczu, bo dotarłem do takich informacji, które mówią o jednym klubie i...
I co, uznasz dwa?
Nie, jeden.
Nie no, jeżeli nie uznasz tego, co ja mam, to będę się kłócił.
A co masz?
Nie powiem. A niech Adam zapisze.
No, jak napisać Milan, to ja też się będę kłócił, tylko myślę w zasadzie na który postawić. Bo teoretycznie początek, pierwsze mecze seniorskie.
Jest wychowankiem
Pie- inaczej, teoretycznie pierwsze mecze seniorskie były chyba w Sassuolo, ale ja postawię na Milan, bo nie wiem, co ty masz na myśli. Dałem Milan.
Nie no, klub... Zawod...
Milan, ale, ale bierze
Okej.
Milan, Milan, Milan.
się pod uwagę właśnie Atalantę.
A to chciałeś powiedzieć, że Sassuolo, tak? Czy co? Aha, Atalantę jeszcze chciałeś powiedzieć. Dobra, okej, no to Milan.
No więc jak ktoś napisał Atalantę, to nie zaliczamy, bo tam spędził swoje takie bardzo młode lata. E, chyba w wieku jedenastu przyszedł do Milanu.
Okej.
A my przechodzimy do rundy jedenastej. I tutaj Wersalka.
Oh, she's sweet but psycho, psycho.
Sime Psycho.
Na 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 na.
Wersalka. Adam. Znaczy się Krzywy. Wiesz?
Nie wiem.
Strzelasz.
Tak.
Ty kojarzysz, czy też strzelasz?
Wiem, że któryś z tych zawodników jakby dalszego szeregu ma Osijek, tylko nie, przy Psycho akurat strzelam, ale dałem Osijek.
A jest to
Ja dałem za Dinamo Zagrzeb.
Dinamo.
Dinamo Zagrzeb.
I
Tym razem Krzywy się udało i się zbliżasz do Adama
<laughs> zbliżył.
No, dwa punkty.
na dwa punkty, ale spokojnie, jeszcze mamy tutaj możliwość wyrównania. Runda dwunasta. Werner.
Timo.
Timu.
Krzywy, zakładam, że ty wiesz, jako oddany fan Timo Wernera.
Nie no. Nie, ja nie jestem jego fanem. Ale nic do niego nie mam.
To znaczy tak, zanim Timo pokazał się szerszej publice, zanim szersza publika go zaczęła identyfikować z Lipskiem, no to był to Stuttgart i przed
Mhm.
V F
Jak
Stuttgartem nic nie
B.
najbardziej jest to Stuttgart.
było. Kurczę, ja tutaj miałem pokazywać tu, tu, Stuttgart.
Więc y, cały czas różnica dwóch punktów, ale jeszcze mamy przed sobą trzy rundy, więc jest możliwość tutaj Krzywy dogonienia Adama.
Nawet wygrania.
Dawaj.
Runda trzynasta. Ramsdale.
Aaron Ramsdale.
He's coming for you.
Wiesz czy nie wiesz?
I nie no, chyba tak.
Czy masz jakiś pomysł?
Nie.
Bo po twojej mimice wnioskuję, że raczej strzelasz.
Kiepsko. Nie, raczej nie będę, raczej nie będę miał punktu.
Adam?
Bournemouth?
Będę Bournemouth.
No dajcie to samo, a jest to Bolton.
Bolton, Bolton Wanderers.
A.
Tak, tak, tak.
Ale cały czas krzywy jeszcze jest szansa na wyrównanie.
No z tym, że Ar...
Jeżeli Adam się pomyli.
Właśnie zastanawiałem się, jak to było z wypożyczeniami. Czy tam on nie miał karty zawodniczej od początku w Bournemouth, czy nie był wypożyczany.
Runda czternasta, przedostatnia. El Shaarawy.
O ja ci, tu jest du... O nie.
Stefan El Shaarawy.
Shaarawy.
Ale...
Napisaliście to samo, więc krzywy, jeżeli jest to odpowiedź poprawna, to tracisz możliwość dogonienia Adama, a jest to
Genoa, no
O
Genoa.
wiedziałem, to nie jest Roma.
ja.
To nie jest Roma.
Ja najmocniej go kojarzyłem jakby z Romą
Niezależnie, i tak tracisz.
Tak to bym, tak to bym strzelał po prostu w ciemno w kilka innych, albo kilkanaście innych opcji, więc to nie było.
właśnie.
Runda ostatnia, piętnasta.
A zawsze cień szansy, że się jednak mylisz i Roma to jest, jest.
Paje.
W sensie zawsze jest cień szansy na to, że
Pajecik.
Mm.
jednak się myliłeś i jednak to może być klub, który wykluczyłeś. O, tak chciałem powiedzieć.
Pajecika kojarzysz skądś? Z kimś? Z jakimś klubem?
Wika Paje, Dimitri Payet.
Ja nic nie mówię. Zapisałem West Ham.
Macie inne odpowiedzi, więc teraz zobaczymy, czy Adam ukoronuje tą swoją zwycięstwo, czy tak?
Żartuję. Raczej, raczej Adam będzie miał dobrze, bo ja go kojarzę tylko i wyłącznie z Marsylią.
Z Marsylią. No, no, Nantes.
A jest to jak najbardziej Nantes, więc Adam tutaj zasłużenie w takim razie nie tylko kwestia bonusowej rundy cię na prowadzenie tutaj
Aj.
jedenaście punktów, z tego co dobrze liczę.
wyniosła, ale także wiedza w pozostałych rundach.
O ile dobrze liczę.
Jest, gratuluję.
Oj, no ciekawie było. Myślałem, że będzie troszkę trudniej rzeczywiście, bo tak zapowiadałeś, że jakieś...
Nie no, mówiłem, że będzie, mówiłem, że będzie kilka, no masz dziesięć,
Nie, no nie były to hardkorowe przykłady, ale...
Może dlatego, że mi się przyśnił.
masz dziewięć, dziewięć na piętnaście, to nie masz jakoś bardzo dużo.
Przy...
Ma jedenaście punktów, ale runda bonusowa za dwa, więc dziewięć na piętnaście to, to nie jest wcale tak kolorowo.
jedenaście. Aha, faktycznie. A, dobra, dobra, zapomniałem o tym, zapomniałem, że nie jest jednak tak dobrze, jak myślałem.
W każdym razie dajcie znać, ile wy mieliście punktów, no i przy okazji też dajcie łapkę w górę, proszę, bo ucina nam trochę zasięgi, tak więc musimy wrócić w algorytmiksy.
Tak.
A my widzimy się już jutro z kolejnym odcinkiem.
Tak, prosimy o łapy.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Cześć!
Hej!
Pa!